Witam wszystkich. Pierwszy odcinek. Nie wiem, ile ich będzie. Z montażu szamba. Więc jaki jest plan? Oczywiście budowa domu samemu. Szambo będzie w tym miejscu. Wymiary szamba są 3,5 na 2,30 i 150 wysokie plus 12 pokrywa. To jest 10 metrów sześciennych. I teraz tak, muszę sobie tu wytyczyć, gdzie te szambo będzie. I dół trzeba wywalić 4 metry na 3 metry na głębokość, która mi wyjdzie. I teraz jakie jest moje zadanie? Moje zadanie jest takie, że tutaj mam rurę wyjściową z domu. <clears throat> Zaraz zobaczę, czy to będzie widać w tym dole. I muszę tu pojechać tą rurą mniej więcej do miejsca, gdzie ma być szambo. I dopiero jak tą rurą tu wyjadę, to wyliczę sobie głębokość dołu. Więc to jest pierwszy temat, który muszę zrobić. No rurę wykopię sobie ręcznie niestety, taki mam plan. Natomiast na wykopanie szamba to przyjedzie koparką i mi wykopie po prostu tą dziurę. Więc sobie wytyczę zaraz miejsce, gdzie te szambo ma być. I mniej więcej jak ta dziura będzie szła, trzeba będzie po prostu zacząć kopać dół. Zbiornik mam mniej więcej wytyczony, to znaczy dół na zbiornik, bo zbiornik będzie mniejszy. Mniej więcej jest wytyczone. I teraz wejście będzie mniej więcej na środku z krótkiego boku. Nie wiem, czy to się nagrywa, nie widzę w ogóle. Z krótkiego boku. Natomiast rura wychodzi tam. I teraz tak, mniej więcej sobie też wytyczyłem linię, jak ta rura idzie. Oczywiście to jest na oko wszystko. Dlaczego to jest na oko? Bo żeby było wygodnie cokolwiek zrobić, to i tak dół trzeba wykopać taki, żeby była rura i wasze dwie nogi w środku. Żeby po środku była rura, więc to trzeba przynajmniej wyrypać na dwa szpadle. Myślę, że na trzy wtedy będzie już tak naprawdę komfortowo. Więc trzy szpadle w szerokości. To jak się tam machnąłem 5 centów w tą, 5 centów w tą, to naprawdę nie przeszkadza. No i teraz mam tu mniej więcej wytyczony ten kawałek.
No i co? No i szpadel i poszedł. Szpadel i poszedł. Spadek będziemy robić potem. Teraz to mogę spokojnie na... Myślę, że na 3 szpadle to mogę spokojnie wyrypać w dół. Więc trochę roboty będzie jednak, to nie jest takie hop siup. Ale jak sobie pomyślę, że mam wziąć mini koparkę na ten kawałek, to aż mi słabo się robi, bo ten przyjazd tej mini koparki będzie kosztował tyle, co pół szamba. Dobra, tam wykopię się. Także biorę się za robotę, mówię, tu mam wytyczone, tam mam wytyczone na tą chwilę, na razie. Nareszcie coś pogoda pozwala robić. Mam tu wykopane kawałek oczywiście na pierwsze dwie rury. I teraz wsadzę dwie rury i będziemy robić kanalizację przynajmniej do tego miejsca. Potem zobaczymy, jak ją skręcimy. Powiem Wam, jak ogarnąć tematykę poziomowania rury. Dobra, pierwszą rurę mam włożoną bez uszczelki na sztukę. I teraz to jest rura dwumetrowa i książkowo spadek na rurze dwumetrowej powinien być od 4 do 6 cm. <clears throat> To jest tak książkowo. No to ja zrobię na 5, tak pośrednio, żeby nie było te 4 i żeby nie było te 6. Tamtą część kanalizacji miałem zrobioną wcześniej, tam są spadki porobione, wszystko jest porobione. Natomiast tutaj dopiero będę teraz ustalał spadek tej rury i pokażę Wam, jak to zrobię. Więc rurę mam położoną i teraz coś zrobię i zaraz to omówię i powiem Wam, o co chodzi. Słuchajcie, mam położoną rurę podłączoną jakby do startowej sieci, czyli tam to było robione wcześniej, są spadki, a teraz będziemy rurę prowadzić do szamba. Do szamba i trzeba dopiero porobić spadki. Przykręcę sobie tutaj na końcówce rury po wkręcie, po deseczce.
Oczywiście tak na oko może być trochę, nie musi być idealnie, tylko kalosze mi się zatapiają. Tutaj damy. Nareszcie. Dobra, trzeba iść wymienić baterię. Chwila przerwy, idę wymienić baterię. Jestem z powrotem. I teraz tak, bierzemy deskę. Przykręcam tą deskę w poziomie do tych rur. Do tych desek. Większych wkrętów to nie było. Ciekawa sprawa. Najlepiej się robi tak na żywo. Dobra, deska jest w poziomie. Weź pan, panie, się wytarabań teraz stąd. Kurwa, wyciągnij te kalosze. Dobra. Odsączyło się. Mam dwie poprzeczki, deskę przykręconą w poziomie. Tu mi się kończy rura. Biorę łatę. Przenoszę sobie poziom na te poprzeczki. Dokładny poziom sobie przenoszę. Czyli mamy tutaj. Przeniosłem sobie poziom. I teraz pan, panie, panie, manie. Robótki ziemne, to jest to.
I teraz przykręcam tą łatę, kawałek deski, też w poziomie, przeniesionym z tamtej deski. Oh yeah! Jest. <clears throat> Czyli mam górę tej deski i tamtej deski w poziomie. Jeszcze dla pewności sobie to sprawdzę. Yeah! Yeah! Dobra, i teraz tak. Tamta część była robiona wcześniej. Tą robimy teraz. Tamta część jest zakopana, nas nie interesuje. Interesuje nas spadek tu dalej. Spadek na 2 metrach powinien być od 4 do 6. Ja zrobię tak pośrednio 5. 5 do 6, o w ten deseń. Żebym się za dużo nie musiał bujać. Więc jeżeli tu mam odległość do górnej części deski 52,5, to tu powinienem mieć 58,5, żeby było 6, czyli 58 od górnej części deski. A mam 63,5, czyli mam za wysoko sporo, czyli muszę tak nasypać tu towaru, żeby po ugnieceniu tego i oparciu tej rury tu mi wyszło 58. Zaraz jeszcze to sobie dokładnie sprawdzę. Więc zdejmuję tą rurę, bo ona jest włożona na sztukę bez żadnej jeszcze uszczelki i po prostu dosypuję tutaj tyle towaru, aby ta rura wyszła mi na wysokości mniejszej, większej. Fu, na wysokości głębszej niż tam o 6 centów. Sam nie rozumiem tego, co gadam, ale to na pewno jest dobrze. Dobra, zrobię to i się widzimy. Dobra, słuchajcie, i teraz tak. Pierwszą rurę mam założoną. Tu mam podsypany sztywny materiał. Czyli to coś, to jest taka glina z piachem, bez kamieni. Ubite, ugniecione, uchetane, żeby to nie miało prawa siąść. I jeżeli nie macie takiego materiału, kładziecie tą rurę na czymś sztywnym, typu, nie wiem, deska, coś takiego. Oczywiście zaraz powiecie, że to błąd, ale dajcie mi skończyć. I teraz słuchajcie, mam to wypoziomowane, czyli tak, między tym a tamtą deską, one są obydwie w poziomie.
Liczymy od górnej części deski, bo górna część deski jest w poziomie. I tu mam do rury 52,5. Tu mam do rury 58. 52,5, 58 to jeszcze jest za wysoko. Znaczy za ten 52,5 dodać 6, 58,5. No to może być. Dobrze? 52,5, 6, 58,5. Mam 58, czyli mam 5,5 cm spadku na tym odcinku dwumetrowym, a przedział jest od 4 do 6, czyli jest ok. I teraz po pierwsze, jakbym robił dla kogoś za pieniądze, tutaj bym musiał już wejść w dłuższą, większą średnicę. Czyli ze 110 bym musiał przejść na wyższą, na wyższą. Robię dla siebie, mam odejście z jednej łazienki, z jednej kuchni. Uważam, że 110 mi spokojnie wystarczy na ten odcinek i ona spokojnie da radę bez niczego, więc zostaje 110. I teraz <clears throat> oczywiście zasypię to tutaj z grubsza tym towarem, który mam, ale robiąc to książkowo, powinienem zasypać to piachem zasypowym na wysokość tej rury. To wszystko, zalać to wodą, żeby ten piach zasypowy się ułożył, osiadł, tak żeby osiadł, żeby był naprawdę sztywny. Poprawić, czyli znów zasypać piachem zasypowym, znowu zalać to wodą, żeby ten piach się ugniótł, ułożył, żeby to się po prostu pod tą rurą zrobiło wszystko sztywne, żeby ta rura nie pracowała później pod ciężarem. Dopiero jak to bym zrobił, wyjąć ten podkład, który mam tutaj pod rurą, czyli tą deskę, kawałek betonu, nie wiadomo czego, wyjąć to i dalej, jak dołożę następną rurę, wykonać operację tą samą z tym piaskiem zasypowym. To by było tak naprawdę zrobione ok. Ja tutaj zaraz <clears throat> właduję to. Tu mam już sztywno, ugniotę to tyle, ile się da, żeby już po prostu nie bujać się z tym piaskiem zasypowym. Nie chce mi się, tak wam powiem szczerze. No mówię, nie robię tego za pieniądze, robię to dla siebie. Uważam, że jak zrobię z ugnieceniem tego towaru, to też będzie dobrze. To mi nic się nie dzieje, więc tak po prostu zrobię. Natomiast książkowo za pieniądze trzeba by było zrobić manewr z piaskiem zasypowym, <clears throat> żeby nikt się nie mógł prawilnie do tego przyczepić. Więc ogarnę tą rurę, zasypię ją mniej więcej dotąd, tym co tu mi leży i przeszkadza, i będziemy robić dalej. Pierwsza rura zasypana. Ta poprzeczka mi też pokazuje, gdzie mi się kończy ta rura. I robiąc miejsce na następną, mniej więcej wiem odkąd dokąd. Bez mierzenia muszę tu podebrać i tu zacząć robić skręt. Więc wykopię tu trochę i będziemy wsadzać drugą rurę.
No i dobra, i powtarzamy operację. Kładziemy rurę na sucho. I tak jak ona ma być, bez uszczelki ją wkładamy. Oczywiście ten poziom nie jest zobowiązujący, ten, który został, bo jakby robimy kolejny pomiar i jeżeli jest tak, że gdzieś tam grunt Wam idzie do góry i załóżmy ta deska już nie jest w poziomie, to po prostu podnosicie ją i robicie między tymi dwoma jakby punktami poziom i bez względu na to, czy on jest w tym miejscu, czy w tym miejscu, ma być po prostu poziom, żeby przy pomiarze można było o te 6 czy tam 5,5 centa powiększyć ten pomiar o ten spadek. Więc to jest niezobowiązujące. Jeżeli zobaczę, jak mnie tu puści teraz, to zrobię. Jeżeli nie, to to się podniesie, to się podniesie i będę dłubał sobie dalej. Więc biorę sobie łatę. Puści mnie. No właśnie nie chyba. Tu mam taką sytuację, że ta deska jest za wysoka, bo tu jest do góry, więc muszę tamto podnieść. Czyli najpierw sobie przykręcę tą deskę. Zrobię sobie tutaj poziom. Kurwa, ile to się trzeba nachodzić po te graty. Człowiek nie weźmie od razu, tylko tak łazi bez sensu i marnuje czas. <clears throat> Pomocnika do noszenia narzędzi. Więc robimy sobie tutaj poziom. Gdzieś on nam tutaj wyjdzie. Nie ma to jak na kolankach na mokrej ziemi. Dobra, ustawiłem poziom. I teraz do poziomu ustawiam tamto. Aj, Boziu, Boziu. Dobrze, że to nie musi być co do milimetra. Mam tam poziom. Teraz ustawimy tutaj.
I jeszcze raz, raz sprawdźmy tą mańkę, czy jest. Jest. No i teraz pomiar zaczynamy od początku, że tak powiem. Czyli tu do rury, poziom jest na górnej części deski, czyli tu do rury mam 64, no i pół. To tu muszę mieć 70. Od górnej części muszę mieć 70, mam wyrypane 75, 5 za dużo. Czyli podsypuję, ustawiam to i zasypuję, i konfiguracja jest dalej taka sama. Także mam nadzieję, że zakumaliście, o co to chodzi, bo ja wiem, że robią tak, że do łaty przykręcają na jakieś trytytki, jakieś odcinki deski 4 cm czy tam 5. To się cały czas pieprzy, trzeba z tą łatą się bujać w tym rowie. To są dla mnie kombinacje alpejskie. Ja se wolę w ten sposób przerzucić. Jest proste i tyle. Dobra, ustawiam sobie do spadku takiego, jak ma być dalszą część rury. Muszę wynaleźć jakąś torbę tutaj, bo zapomniałem zabrać łącznika i korka, więc będę musiał to zaślepić. Nie chciałem więcej wykopać, bo ja tu muszę skręcić, czyli muszę władować jakieś kolano i wytyczyć sobie środek tamtego podejścia, skosić tą trawę, zrzucić tu sznurek na środku i po prostu już przerypać tam do samego końca prawie, bo tam muszę jeszcze się odsunąć, bo też będę miał tam skręt jakiś. Także tak to wygląda i się biorę za robotę. Druga rura zakopana. Słuchajcie, wytyczyłem sobie tutaj ten skręt z dwóch kolanek. Bodajże, zaraz Wam powiem, z 15 i z 30. No, czyli 45 stopni. Na tych skrętach staramy się nie dawać 90. Wszystko tylko nie 90, dwie 45, trzy 30. Wszystko, aby nie skręcać 90. Znaczy, to jest moje zdanie, ja tak uważam. A czy tak jest, czy nie, to już tam nie wiem. No i tu mam przygotowany skręt do tego miejsca i tu będzie ponowny skręt na mniej więcej środek. Na mniej więcej środek. Także tak to jest przygotowane. No i dalej technologia jest ta sama, czyli poprzeczki przekładamy, ustawiamy wymiar, dodać te 6 i w ten sposób obniżamy się no, do samego zbiornika.
Dobra, majster skończył. Rura ułożona, ugnieciona, zasypana. Oczywiście sama rura, reszta dołu zostaje jeszcze, bo tu jeszcze jeden temat będzie w tym dole szedł. Tu mam wyjście zrobione. Teoretycznie powinno wyjście wyjść mi tutaj, więc jakoś to już później przełamię już do tego, że tak powiem, do tej dziury, która będzie w zbiorniku. I teraz tak, tu mi wyszło 60 do darniny. Coś tak mniej więcej, nie? 60 do darniny, 12 wieczko. Wieczko, jak to brzmi, jak w trumnie. <laughs> 12 góra od szamba. Tam później będzie te wejście, więc gdzieś tak na oko wyjdzie, że 20, czyli około 40-30 będzie na pokrywie gruntu, to tak mniej więcej jak ta czarna ziemia. Więc dobra, rura ułożona, pokazałem Wam, jak to zrobiłem. Zakończę ten filmik, to będzie część pierwsza. W następnej części wytyczymy jakby głębokość dołu i koparka będzie kopać dół. Więc pokażę Wam, jak to będzie ogarnięte i jak będzie przygotowany ten dół do wstawienia tego zbiornika. Więc zapraszam do oglądania. Nie ględzę więcej, bo i tak ten filmik pewnie wyjdzie bardzo długi. Także dzięki za oglądanie. Koniec części pierwszej. Trzymajcie się, cześć.